Siemka. Ej, dobrze znasz tą mordę, wiesz, że tutaj na rejonie się nie szpącę, ziomek, ale te słowa pod beat teraz trafiają, ale wiesz, że tak tutaj szarżujesz cały czas, non stop, ale masz kurwa zgubne pióra, uchachany siedzisz, ale mała struktura, znowu buchasz tu. Teraz po cichu, teraz leciałbyś gdzieś, ale nie będę ci mówił, że jestem na twoich rewirach, no i chuj, co nie, kolego, dziewczyno, przyjacielu mój, teraz posłuchaj, bo membrana w mym głosie, wiesz, że tutaj podbudza cię, ewentualnie wiesz, że nie szykujesz się do wojny, więc odpuść se. Teraz wiesz, że tutaj powoli chciałbyś na luzie poszpącić trochę na rejonach, wiesz, że to jest ta mała, ale zmienia się w dużą wojnę, sam zobacz, ile jeszcze energii kurwa tracisz przez takie małe konflikty, ziomek. Teraz wiesz, że tutaj wkręcam część siebie, no i chuj, teraz jestem jebanym poliglotem, wyjaśniam ci kolejne tematy tu, poza tym nie będę ci mówił, że reklamuję się tu znów, uch, teraz kolejny buch, teraz wiesz, że zawracasz i kolejna lufa i pod stołem leżysz, taki jest trup, truchłem tutaj się szpącisz, wiesz, że tutaj mam dobrą membranę, ale więc nie będę ci mówił, że taką właśnie mam elokwencję tutaj, ziomek, bo cały czas tutaj dobę zapierdala tutaj na internecie, ej, i każdy ma tutaj wewnętrzną jakąś kurwa potrzebę, ale to nie ja, to moje ego pobudza cię, wiesz, że tutaj na rejonie twoim szpącę się znowu, wiesz, że tutaj cały czas rygor, ale to jest niewyremontowane, kurwa ziomuś, więc jak to powinno wyglądać? Teraz sam zobacz, popatrz, chciałbyś tutaj podbić jeszcze pod bit, wiesz, że tutaj chciałbyś stanąć koło mnie, ale jesteś i czujesz się jak nikt. Wiesz, że tutaj nie będę ci mówił, stary, że chciałbym po dobroci tu. Wjeżdżam tutaj na rejony i tłumaczę ci to znów. Buch, kolejny ruch. Ej, wiesz, że tutaj cały czas zawraca taka jebany temat. Tematyka taka jest, ale na ostro. Tutaj wjeżdżam też. Będzie Chinol i Jano, będzie ostry i też soku. Może na urodzinach, więc zapraszają cię w toku. Będziesz myśli miał nazad. Teraz oni będą śpiewać tam nadal. Teraz wiesz, że taka jest struktura, kultura hip-hopowa, więc ci wjeżdżam tutaj dobrze w ciebie, sam zobacz, podkreślisz to jebanym vibe'em, ej. Ja chciałbym tylko się spróbować, bo jestem ambitny chłopak, dobrze też, bardzo o tym dobrze wiesz, ej. I sytuacja jest taka, że kurwa na rewirach nakręcasz się, jak to miałby, zobacz, ale szczęki mi brakuje, co nie? Chociaż do stomatologa tutaj nie chodziłem i wiesz, jaka tu jest podkrętka. Teraz sam zobacz, a teraz kurwa cały czas patrzysz na mnie jak na żula. Wkrętka, jak się miałbyś tutaj czuć? Ja się czuję już tutaj dobrze, wiesz, że tutaj asymilacja ma być, ale to nie jest jebany kurwa Kołobrzeg czy chuj wie co jeszcze innego. I teraz tak, z kamienic do bloków, z bloków gdzieś dalej, już pomalowany świat miałeś chyba raczej wątpię, stary. Ej, i teraz kurwa każdy chce ci palić trawę, palę trawę to pod blokiem. Sam zobacz, że nie jesteś Bogiem, ej. Au!